Bitcoin spada poniżej 60 tysięcy dolarów i leje się krew na altcoinach. Dwa nowe gemy, dwa nowe projekty, które zamierzam już niedługo dorzucić do swojego portfela oraz nowy launchpad, w który zainwestowałem. Dużo dzieje się w sporcie, dużo informacji z Chiliz, dużo informacji z Binance'a, gdzie dzisiaj został wylistowany token FC Porto. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie. Kolejna pobudka z krypto ekipą, mamy wtorek, 16 listopada, a my oczywiście standardowo lecimy z naszymi tematami. Oczywiście, jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, nie zapomnij zostawić subskrypcji, nie zapomnij dać dzwoneczka po to, żeby być na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. No i oczywiście, jeżeli uznacie, że ten materiał, że te wideo było wartościowe, nie zapomnijcie podzielić się łapką w górę. Na rynku, słuchajcie, dzieje się dużo. Dzisiaj mamy dzień czerwony, porozmawiamy sobie o tym wszystkim. Natomiast chciałbym dzisiejszą pobudkę zacząć od tego, że udało zrobić się na kanale 21 tysięcy subskrybentów. Dziękuję wszystkim za to, słuchajcie, że mnie oglądacie. Dziękuję za te wszystkie komentarze. Dziękuję zarówno za dobre, jak i za złe słowo, bo krytyka również czasami jest bardzo, bardzo potrzebna. No i oczywiście jest to ważne, gdzieś tam w okolicach Mikołajek zrobimy sobie konkurs, rozdamy nagrody za te wszystkie sukcesy, które razem odnosimy jako kryptoekipa, ale również chciałem Wam serdecznie podziękować za to, że w końcu moja seria, moje kryptomyśli, a więc seria fundamentalna, gdzie pokazuję moje doświadczenie, łapie zasięgi. Ostatnie dwa filmy, naprawdę duża oglądalność. Myślę, że warto, myślę, że nie żałujecie, szczególnie wczorajszego odcinka, który idealnie wstrzelił się przed tymi spadkami, gdzie mówiłem, w jaki sposób ja realizuję zyski, w jaki sposób je zabezpieczam i mówiłem również bardzo dużo o tym, dlaczego te zyski trzeba realizować. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tej serii, warto, warto i jeszcze raz warto. Na naszej stronie internetowej oczywiście mamy nowe NFT newsy od Daniela. Jeżeli interesujecie się Play and Earn, gamingiem, warto śledzić Daniela, Piotra, warto dołączyć na naszą grupę NFT Polska. Ode mnie oczywiście moje kryptomyśli. Jeżeli nie widzieliście, jeszcze raz polecam dwa ostatnie odcinki. Dzisiaj, słuchajcie, krwawy dzień, tak to wygląda na Crypto Bubbles. Lubię sprawdzać Crypto Bubbles wtedy, kiedy są duże wzrosty albo kiedy są spadki. Oczywiście po spadku na Bitcoinie, kiedy Bitcoin zaliczył tutaj spadek poniżej 60 tysięcy dolarów, altcoiny musiały ucierpieć średnio między 10 a 15%. Tak to wszystko, słuchajcie, wygląda. No i zobaczmy, jak tutaj wygląda sytuacja na CoinGecko. Bitcoin 59 995, mamy prawie 10% spadku, dokładnie 9,1 w ciągu 24 godzin i oczywiście spadek na Bitcoinie wykrwawił większość altcoinów, które, tak jak mówiłem, spadły między gdzieś tam 15 a 10%, jeżeli chodzi o tą średnią spadków. Jeżeli chodzi o Bitcoina, to obecnie, słuchajcie, jesteśmy cały czas dopiero 13% poniżej ATH.
Natomiast z Bitcoinem tak jest, że to, co było dobre tydzień temu, to, co było dobre miesiąc temu, nie jest dobre teraz. Oczywiście teraz wiele osób zaczyna gdzieś tam się bać. Ja oczywiście mam strategię zupełnie inną, tak jak wiecie, gdzieś tam trzymam się tej strategii. No i dzisiaj, słuchajcie, dałem ankietę na Twitterze, także jeżeli jeszcze nie głosowaliście, to zagłosujcie, bardzo mnie to interesuje. Mamy już ponad 1000 głosów, więc już są w miarę miarodajne wyniki. Czy dokupuję dzisiaj kryptowaluty? Jeżeli chodzi o wyniki, 40 osób dokupuje, 30 osób cały czas czeka na większy spadek na Bitcoinie i na większej krwi na altach. No i 30% nie ma za co, czyli to są zapewne osoby, które albo gdzieś tam nie mają funduszy, albo wchodziły gdzieś tam na szczycie tej hossy, albo po prostu wykorzystały swój budżet. No i jeżeli chodzi o mnie, ja oczywiście jestem w tej pierwszej grupie, tak jak pisałem Wam dzisiaj na Twitterze, zrobiłem swoje zakupy, a więc dokupiłem sobie te pozycje, które ostatnio wskazałem jako nowe w moim portfelu, między innymi Trawę, między innymi Bloktopie, a więc Blok i kilka innych pozycji. Natomiast nie szarżuję, wprowadziłem sobie gdzieś tam około 5, 5, 6% maksymalnie tego kapitału, który zrealizowałem ostatnio w ciągu ostatnich 2 tygodni. Oczywiście dzisiaj moje portfolio wygląda dokładnie tak. To jest mój portfel altcoinowy, a więc ponad 26 tysięcy dolarów jest na minusie i zawsze tego typu dzień uświadamia mi to, że moja strategia jest dobra i trzymając się swoich żelaznych zasad jestem w stanie odnieść tutaj sukces. Oczywiście dużo bardzo rzeczy sprzedałem ostatnio, z dużym bólem serca sprzedawałem CRO, ale sprzedawałem je na ATH. Dzisiaj jestem szczęśliwy i dzisiaj mogę sobie część tego CRO odkupić, mogę również sobie te zyski zabezpieczyć. Sprzedałem BNB, bardzo dużą ilość Binance Coina sprzedałem, dlatego że uznałem, że gdzieś tam mam już tych coinów za dużo, przez to również nie miałem dużej ilości BNB, żeby zainwestować tutaj właśnie w FC Porto, no ale gdzieś tam ten zysk po wyjściu właśnie z BNB, biorąc pod uwagę dzisiejsze spadki, zrównoważył mi to, co straciłem, że nie wszedłem tak mocno właśnie w Launchpada na Porto. Natomiast gdzieś tam zawsze takie spadki muszą nam uświadamiać, że warto realizować zyski i każdy dolar zrealizowany w ciągu ostatnich 2 tygodni ma zawsze podwójną moc, dlatego że teraz mamy dużo możliwości. Po pierwsze, możemy odkupić swoje ulubione pozycje, pozycje nawet, które trzymamy na dłużej. Po drugie, możemy ten kapitał wykorzystać na coś innego, na jakieś pasywne zarabianie. Wiem, że to już jest dla Was nudne, jeżeli chodzi o tą realizację zysków, ale ciągle większość ludzi tego nie robi, dlatego będę tutaj o tym przypominał. Oczywiście mam też takie pozycje, których nie sprzedaję, takie jak Bitcoin, takie jak Ethereum, takie jak Polkadot, takie jak Solana, takie jak Matic. To są pozycje, których nie sprzedawałem na tych górkach i nie dokupowałem na razie na dołkach, dlatego że tych pozycji mam sporo i również ta cena na Bitcoinie nie jest dzisiaj dla mnie gdzieś tam znakiem do zakupu. Dzisiaj skupiam się bardziej, żeby realizować zyski na swoich altcoinach. Dajcie znać, słuchajcie, jak u Was, czy udało Wam się w ostatnim czasie zrealizować zyski. Tak jak mówię, coraz więcej dostaję od Was wiadomości, że gdzieś tam moja strategia działa dla Was. Pamiętajcie jednak, ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i wszystko, co mówię w pobudce, to nie jest porada inwestycyjna.
Natomiast wiem, że coraz więcej osób gdzieś tam wyznaje podobne zasady, które ja wypracowałem sobie przez 5 lat działania na rynku. Przeskakujemy szybko do wydarzeń z portali, a potem do naszych projektów i oczywiście dzisiaj pokażę dwa nowe projekty, dwa nowe gemy, które będę wprowadzał do swojego portfela oraz jedną nową platformę launchpadową, gdzie również zamierzam działać. Lecimy, słuchajcie, oczywiście zaczynamy od BeInCrypto. Ostatnio mieliśmy dużą i bardzo ważną aktualizację dla Bitcoina, Bitcoin Taproot. Jest to oczywiście związane z ulepszaniem Bitcoina. Aktualizacja protokołu została aktywowana przez Bitcoin Core Soft. Jeżeli chodzi o Taprota, to oczywiście ma zaoferować większą prywatność transakcji, ale przede wszystkim, słuchajcie, ma uwolnić potencjał właśnie smart kontraktów na sieci Bitcoin. Gdzieś do tej pory ten Bitcoin był ograniczony. Wiemy, że w porównaniu z Ethereum wyglądało to bardzo słabo, natomiast dzisiaj to daje bardzo dużo możliwości. Poczytajcie sobie więcej, czym jest ta aktualizacja dla Bitcoina, w jaki sposób można tutaj będzie wykorzystać smart kontrakty. Myślę, że to absolutnie tego typu aktualizacje nadają Bitcoinowi nową użyteczność i bardzo, bardzo mocno poszerzają możliwości, jakie będzie oferował Bitcoin w przyszłości. Lecimy sobie dalej. Oczywiście ostatnie miesiące mamy w internecie bardzo dużo zdjęć, wiele kryptowalut się gdzieś tam reklamuje, Shiba, Floki, ale też poważne projekty takie jak Crypto.com, takie jak giełdy różnego rodzaju. Natomiast dzisiaj Londyn myśli o tym, żeby zakazać tutaj tych reklam na gdzieś tam transporcie publicznym. Ja dzisiaj, jak czytałem artykuły związane z tym również na anglojęzycznych portalach, to się trochę śmiałem, że pewnie niedługo będzie tak, że gdzieś tam w transporcie publicznym będziemy widzieć te reklamy krypto, ale będzie, słuchajcie, tak jak na papierosach, będzie napisane, że co to może powodować, uzależnienie, słuchajcie, na pewno dużo możliwości, to może otworzyć głowę, no ale pewnie tam będą napisane same negatywne rzeczy. Natomiast taka informacja tutaj z BeInCrypto. Lecimy sobie dalej. Kryptowaluty oparte na Ethereum zastąpią Bitcoina, twierdzi dyrektor generalny Citadel. Oczywiście dzisiaj, jeżeli porównujemy Bitcoina i Ethereum pod względem użyteczności ekosystemów, to tutaj absolutnie, absolutnie nie ma tak naprawdę co porównywać. Natomiast między innymi ten Taproot, o którym dzisiaj mówiłem, ta aktualizacja ma gdzieś tam Bitcoina popchnąć w kierunku, że będzie on wykorzystywany, że zaczną tutaj się budować różne rzeczy. Natomiast oczywiście ja uważam, że Ethereum Bitcoina nie zastąpi, natomiast uważam, że Ethereum może być pozycją numer 2. No i oczywiście tak samo, słuchajcie, z moim portfelu. Dzisiaj Ethereum to jest po Bitcoinie druga pozycja w moim portfelu i gdzieś tam bardzo podobne spojrzenie mam na Bitcoina i na Ethereum. Również Ethereum jest to dla mnie pozycja absolutnie, absolutnie, słuchajcie, długoterminowa. 70% Tethera należy do zaledwie 6 firm. Oto spółki, które skupiły prawie 100 miliardów USDT.
Oczywiście dzisiaj moim zdaniem, w mojej prywatnej opinii, trzeba sobie te stablecoiny podzielić. Tak jak dostajecie ode mnie informacje na Twitterze, ja realizując zyski z rynku kryptowalut staram się wychodzić do dwóch stablecoinów. Obecnie to jest Tether i to jest USDC, ale myślę, że jeszcze w tym miesiącu wprowadzę trzecią pozycję. Zastanawiam się, jaka pozycja tutaj będzie, na pewno taką informację Wam podam. Natomiast no tutaj widzimy, że ponad 70% jest w rękach 6 firm. Czy to jest dobre? To zależy, jak na to patrzymy. Gdzieś tam, jeżeli patrzymy pod kątem decentralizacji, to na pewno nie. Natomiast to, na co warto zwrócić uwagę, to że dwóch dużych graczy z tego rynku ma aż 55% całkowitego wolumenu wychodzącego. Oczywiście, tak jak mówię, na stablecoiny gdzieś tam też trzeba uważać. Dla mnie to jest dzisiaj oczywiście najważniejsza rzecz na rynku krypto, w tym sensie, że ja wychodzę do stablecoinów, dzięki temu mogę bardzo szybko reagować na to, co dzieje się na rynku i ciągle nie mamy jeszcze podatku od stablecoinów, a więc to jest dobre o tyle, że wychodząc do stablecoinów nie ma jeszcze obowiązku podatkowego. Przy wychodzeniu oczywiście do walut fiducjarnych ten obowiązek podatkowy od razu się pojawia. Natomiast moim zdaniem, jeszcze raz powtarzam, warto mieć kilka stablecoinów. Ja uważam, że dwa to też za mało, dlatego tak jak wspominałem, będę wprowadzał tutaj trzeciego stablecoina. No i słuchajcie, mamy tutaj zagadkę, która interesuje wszystkich. Twórca kryptowaluty Bitcoin może zostać ujawniony po wyroku sądu w USA. Tożsamość Satoshiego Nakamoto to jedna z największych tajemnic świata kryptowalut. No, na pewno największa moim zdaniem. Możliwe, że już niedługo, bowiem sprawa sądowa toczy się na Florydzie i może tutaj mieć finał w postaci ujawnienia właśnie twarzy legendarnego twórcy Bitcoina. Dotyczy ona pozwu w sprawie kontroli nad udziałami w spółce, która założyła rodzina zmarłego Davida Kleimana wobec byłego partnera biznesowego Craiga Wrighta. No słuchajcie, zobaczymy, jak to wszystko się wyjaśni. Szukają tego Satoshiego Nakamoto. Natomiast no marketingowo, słuchajcie, dla całego Bitcoina to na pewno nadałoby rozgłosu, bo o tym pisałyby media absolutnie, absolutnie na całym świecie. Bitcoin oficjalnym środkiem płatniczym w kinach sieci AMC. Miami wypłaci obywatelom zysk z kryptowaluty. No i słuchajcie, tutaj bardzo ciekawa rzecz. Miasto Miami ma wypłacić swoim mieszkańcom zysk z bitcoinów. Będzie to możliwe dzięki inwestowaniu właśnie zasobów kryptoaktywów będących własnością miasta. Ten plan został ogłoszony przez burmistrza miasta. No słuchajcie, bardzo ciekawa rzecz. O tym burmistrzu również wspominaliśmy. Zobaczymy, coraz więcej firm gdzieś tam akceptuje bitcoina. Oczywiście na razie to są pojedyncze filie, tak? To jest tak jak w przypadku KFC, że KFC akceptuje bitcoina, ale tylko niektóre placówki i tylko w niektórych państwach. Natomiast jest to oczywiście kolejny krok do adopcji, czy to wypłaty w krypto, czy to tego typu działania. Dobra, przeskakujemy do naszych projektów, a potem przeskakujemy do dwóch nowych gemów, które znalazłem, bo wydaje mi się, że są mega, mega ciekawe. Zaczynamy dzisiaj od Bybita. Słuchajcie, mamy informację, że giełda Bybit została sponsorem właśnie reprezentacji Argentyny, a więc dołączy tutaj do Chiliz i Socios, bo przypominam, że również mamy fan token właśnie Argentyny w ekosystemie Chiliz i Socios. Także to jest również to, co gdzieś tam pokazujemy od jakiegoś czasu. Bardzo łatwo dzisiaj podmioty kryptowalutowe wchodzą w sport. Sport chętnie bierze sponsorów z rynku krypto, także bardzo, bardzo mnie to cieszy. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście Ari10, słuchajcie, cały czas się rozwija, cały czas mamy gdzieś tam realizację tego, co sobie założyli. Mamy informację, że będą tutaj już wychodzić ze swoimi urządzeniami poza Polskę. Tak jak wiecie, marka Ari10 powstała po to, żeby zebrać wszystko pod jednym brandem i żeby bardzo mocno pójść międzynarodowo i to teraz się dzieje, a więc również mnie to bardzo cieszy. Zobaczmy, jak cena samego Ari się zachowuje po tym spadku na Bitcoinie. Mamy minus 13%, 0,1 dolara, także ta cena w miarę się utrzymuje. Jeżeli chodzi o ATH, które było na początku po listingu, jesteśmy 40%. Cały czas przypominam, macie możliwość pasywnego zarabiania. Jeżeli chcecie inwestować w ten projekt długoterminowo, na panelu możecie stakeować, możecie farmić. Oczywiście również na moim kanale macie film, w jaki sposób to zrobić. Dzisiaj duże wydarzenie dla fantokenów. Mamy kolejny fantoken wydany przez Binance'a. Wcześniej mieliśmy Lazio, dzisiaj mamy Porto. No i słuchajcie, był Launchpad. Zobaczmy, czy Porto zostało już wylistowane, ale chyba jeszcze nie. Cały czas czekamy, zobaczymy, jaka tutaj będzie cena, 34 minuty do listingu. Myślę, że to może być na początku cena dość wysoka, a potem gdzieś tam to się zrówna i Porto gdzieś tam po środku tej tabeli wyceny fantokenów się ustawi. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, no to ja tutaj nie wchodziłem maksymalnie, dlatego że tak jak Wam mówiłem, zrealizowałem swoje zyski na BNB. Oczywiście miałem duży dylemat, zastanawiałem się, czy nie lepiej wejść właśnie tutaj, słuchajcie, w Porto. Natomiast słuchajcie, uznałem, że ta cena była dość duża, miałem bardzo duży profit, więc musiałem go zrealizować i w okolicach 630, 640 w dwóch transzach sprzedałem większość swoich BNB i dzisiaj swoje BNB będę odkupował i zabezpieczał wkład. Natomiast kilka BNB puściłem, ale to naprawdę 6 czy 7 sztuk tylko zostawiłem sobie w portfelu, więc zawsze pamiętajcie, rynek kryptowalut to są wybory. Ja tym razem uznałem inaczej. Mam nadzieję, że jeżeli przeliczę sobie tutaj ten spadek i odkup, to że zostanie mi więcej stablecoinów z tej całej transakcji niż to, co zarobiłbym na Porto. Natomiast tak jak mówię, gdzieś tam te wybory nie są łatwe, ale u mnie zrobił się tak duży zysk na BNB, że musiałem go po prostu zrealizować. To jest również związane z tym, co wczoraj mówiłem w filmie, a więc gdzieś tam, jeżeli jakaś pozycja robi się dla mnie niebezpieczna, to po prostu realizuję na niej zyski. Oczywiście bardzo dużo dzieje się w Chiliz, cały czas czekamy na oficjalne otwarcie Stanów Zjednoczonych. Będziemy mieli oczywiście amerykańską piłkę nożną, będziemy mieli hokej, także na to wszystko bardzo mocno czekamy. Alex nie próżnuje, jeździ po konferencjach, odbiera różnego rodzaju nagrody. Dzisiaj widać, że Chiliz i Socios pojawia się nie tylko na reklamach, ale również na ważnych konferencjach, również konferencjach związanych z piłką nożną, także wszystko tu idzie w dobrym kierunku. Natomiast jeżeli chodzi, słuchajcie, o kurs samego Chiliza, no to oczywiście przy tym spadku na Bitcoinie również Chiliz się nie obronił, 99% Kryptowalut się nie obroniło, 0,48, tak to wygląda. Jeżeli weźmiemy sobie 14 dni, mieliśmy tutaj dwa takie piki na poziomie 0,58, nawet na Binance doszło do 0,6 i teraz mamy spadek. Oczywiście jak dalej zachowają się altcoiny, to wszystko zależy od tego, w którym kierunku pójdzie Bitcoin. Ja myślę, że jest to spadek tylko chwilowy, natomiast zabezpieczam się na każdy scenariusz, dlatego staram się te zyski realizować na bieżąco. Lecimy sobie dalej, oczywiście dzisiaj godzina 15, listing, kolejna drużyna z Brazylii, Sao Paulo. Ja również uczestniczyłem w FTO, natomiast nie mam tego dużo. Zobaczymy, jaka będzie tutaj wycena. Jeżeli chcecie porozmawiać o listingach, o Chilizie, to oczywiście zapraszam Was na naszą polską grupę. No i słuchajcie, duże wydarzenie dla Hussars Ventures, a więc polski Community Ventures, w którym również jako krypto ekipa uczestniczymy. No jeżeli chodzi, słuchajcie, o Husarza, nowy projekt, nowe partnerstwo, projekt Sport FI. Ja tutaj zainwestowałem właśnie przez Hussars Ventures w fazie Private Sale. No i słuchajcie, zobaczymy projekt związany z NFT, z DeFi, z gamingiem, projekt, który już ma gotowe produkty, a więc już jakieś tam gry odpala. Natomiast na razie gdzieś tam nie ma dużego hype'u, te social media 15 tysięcy, tak jak widzicie, nie są jakieś tam super duże. Natomiast projekt jest na początku drogi. Ja często lubię inwestować właśnie w projekty wtedy, kiedy są na początku, także tutaj również taka informacja, żebyście wiedzieli, że ja tutaj w private sale'a jak najbardziej wchodziłem. Oczywiście dużo dzieje się na Crypto.com, mam nadzieję, że korzystacie również z platformy Crypto.com NFT. Ja ostatnio kupowałem te karty, jeżeli chodzi o MMA, natomiast cały czas pojawiają się paczki, cały czas pojawiają się jakieś kolekcje, jeżeli interesujecie się NFT, warto również korzystać, bardzo prosto łączy się to przez aplikację i od razu z aplikacji możecie płacić za NFT-ki, także wszystko naprawdę, naprawdę proste. No i oczywiście cały czas obserwujemy to, co dzieje się na giełdzie, obserwujemy listingi, ale przede wszystkim obserwujemy DeFi Wallet, dlatego że jest to portfel bezpieczny, do którego my mamy nasze klucze prywatne. Przypominam, że również jest już teraz rozszerzenie na przeglądarkę, zarówno na Windowsa, jak i na Maca, gdzie również macie swoje klucze. No i oczywiście na tym portfelu możecie również przechodzić sobie z jednego blockchaina na drugi, a więc możecie przejść na Cronosa, natomiast na DeFi Wallecie kolejne nowe pozycje, które możecie bezpiecznie trzymać sobie na Crypto.com. Jeżeli chodzi o nowy launchpad, o którym mówiłem, jest to Crystal DeFi. Pokazywałem Wam to jakiś czas temu na Twitterze. Natomiast słuchajcie, do tej pory było tak, że ta cena była dość wysoka. Ja nie lubię wchodzić w launchpady i w launchpoole wtedy, kiedy ten token jest dość mocno wyceniany. Natomiast teraz, słuchajcie, jesteśmy 42% poniżej ATH i dla mnie to jest czas na wejście, dlatego ja tutaj w tej cenie będę wchodził. Oczywiście są różne tiery, różne poziomy, o tym poczytacie sobie na Medium. Natomiast słuchajcie, jest to launchpad, który będzie oferował projekty z Play and Earn, a to jest teraz na topie. Ja teraz w swoim portfelu oczywiście mam Solanium, natomiast tam wychodzą tylko projekty na Solanie. Tutaj mogą wychodzić różne, różne projekty i oczywiście jest to również projekt, który zainwestowało samo Crypto.com.
Natomiast ten token był gdzieś tam za wysoko wyceniony. No i jeżeli chodzi o mój poziom wejścia, ja będę wchodził na poziom, który da mi gwarantowaną alokację, a więc 4000 KNC, natomiast tam trzeba spełnić jeszcze inne warunki, trzeba zrobić KYC, więc jeżeli nie lubicie, nie robicie, to od razu ten launchpad nie jest dla Was. No i trzeba oczywiście mieć wolumen obrotowy, odpowiednią liczbę punktów. Natomiast widzę, że to się fajnie rozwija. Tak jak Wam mówiłem po tym pierwszym IDO, gdzie mieliśmy te Pegazy, obserwowałem, natomiast już teraz mamy informację, że będą wychodzić kolejne projekty, a więc widać, że tutaj ten launchpad zaczyna łapać systematyczność i liczę, że podczas tej hossy, kiedy jeszcze jesteśmy w trendzie Play and Earn, uda tutaj to się zarobić. Natomiast oczywiście pamiętajcie, że wchodzenie w launchpady jest to zawsze ryzyko, szczególnie jeżeli nie udało wejść się na początku. Natomiast ja podjąłem decyzję, że ta cena jest dobra i oczywiście w miarę. No i oczywiście zawsze jestem transparentny, a więc informacja dla Was, że nowy launchpad w moim portfelu i będę Was na bieżąco informował, jakie są tutaj z tego launchpada wyniki. Oczywiście to, na co czekamy, to niemiecka platforma, platforma Milch. Czekamy na 19, kiedy będziemy mieli w końcu tą platformę pokazaną na żywo. Oczywiście warto temu projektowi się przyjrzeć. Realna firma, niemiecka firma z doświadczeniem, bardzo dużo możliwości, metaverse, słuchajcie, dla social mediów, wszystko oczywiście zdecentralizowane, będzie tu działo się naprawdę dużo. Sam token fajnie urósł, ale oczywiście teraz, tak jak wszystko, żadna niespodzianka, spadliśmy na 0,46, natomiast my ten token łapaliśmy bardzo, bardzo nisko, także tutaj jest potężny, potężny zysk. Jeżeli chodzi o mnie, dopiero jestem po jednej sprzedaży, a więc sprzedałem dopiero jeden poziom i drugi miałem sprzedać właśnie albo przed samym pokazaniem platformy, albo po, miałem obserwować kurs, natomiast spadek na Bitcoinie pokrzyżował lekko plany i zobaczymy, w jakim kierunku to pójdzie. Dobra, przeskakujemy do nowych projektów. Oczywiście projekt numer 1 jest to projekt Top Goal. Ja jako fan blockchaina i fan piłki nożnej nie mogę pomijać projektów, które łączą świat piłki, świat sportu i blockchaina. Muszę je sprawdzać. Uważam, że Top Goal może tutaj zrobić naprawdę dobry wynik. Obecnie, słuchajcie, mamy tutaj momenty piłkarskie z legendarnymi piłkarzami, takimi jak Michael Owen, Alessandro Del Piero, Rivaldo, Christian Vieri, Gabriel Omar Batistuta. Także myślę, że jeżeli jesteście ten rocznik podobny co ja, to kojarzycie gdzieś tam tych piłkarzy. Na razie oczywiście ważne to jest to, że to wychodzi przez Binance'a. Ostatnio było AMA, a więc widać, że Binance bardzo mocno wspiera ten projekt. No i oczywiście będzie tutaj token Top Goala i ja zamierzam tutaj w ten projekt inwestować, zamierzam inwestować również w sam token. Uważam, że jeżeli pójdą razem z Binance'em, może tutaj być oczywiście bardzo duży sukces. Natomiast pamiętajcie, żeby robić własny research. Jest to projekt, który uzupełni moje sportowe portfolio. Oczywiście warto też obserwować social media. Ponad 38 tysięcy mają już na Twitterze. No i słuchajcie, kolejny projekt jest to projekt, który jeszcze mocniej przykuł moją uwagę niż Top Goal, dlatego że jest to taki projekt, którego też nie mam. Projekt nazywa się, słuchajcie, Meta Soccer. To ma być metaverse, gdzie będziesz mógł zarządzać własnym klubem, własnymi piłkarzami, będziesz mógł zarabiać, generować zyski, a więc wygląda to, słuchajcie, niezmiernie, niezmiernie dobrze. Data dołączenia sierpień 2021, a więc tak naprawdę startujemy. Oczywiście strona internetowa dobrze zrobiona, wszystkie informacje do przejrzenia, jest pitch deck, jest oczywiście white paper, jest opis tokenu, po co będzie token, w jaki sposób będziemy mogli go używać, jest pokazany cały metaverse, a więc warto z tym się zapoznać. Oczywiście tutaj będzie trzeba łapać na giełdzie albo na IDO, jeżeli gdzieś tam te IDO będzie w takim miejscu, gdzie ja będę miał oczywiście możliwość wejścia. Natomiast warto przejrzeć sobie white paper, zobaczyć, jak to jest rozpisane, jak to ma fajnie funkcjonować, jak będziemy sobie tworzyć tych piłkarzy, również zakłady, mecze na siebie, słuchajcie, no niesamowita rzecz, jeżeli to wszystko jeszcze będzie spięte metaversem, może ten projekt naprawdę odnieść sukces. Dzisiaj taki pierwszy look na ten projekt, zrobię dedykowany, oddzielny film dla tego projektu, dlatego że nie można pomijać, jeżeli pojawia się taki gracz na rynku. Oczywiście czas ocenić, czy ten projekt gdzieś tam złapie zainteresowanie, ale ja widzę tutaj takie rzeczy, których nie ma obecnie gdzie indziej, także może być naprawdę ciekawie. Na koniec oczywiście Raydium. Pamiętajcie o tym, że zbliżają się dwa acceleratory, także warto to śledzić. Jeżeli macie na stake, ja mam ponad 500 Raydium, także będę brał tutaj udział. No i dzisiaj pamiętajcie, że zapisujemy się na Solanium, na whitelistę projektu Sonar Watch. Na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że było wartościowo. Dzisiaj to, co najważniejsze, to nowy launchpad w moim portfelu. Mam nadzieję, że również gdzieś tam zrobicie swój research tego launchpada, dacie znać, co o tym sądzicie. No i dwa nowe projekty, które łączą właśnie piłkę nożną i blockchain. Dajcie znać, jeżeli jesteście w Chiliz, jeżeli jesteście w Socios, jeżeli jesteście w Real Fever, dajcie znać, co myślicie o tych projektach, czy to może być konkurencja, czy to może być coś, co będzie funkcjonowało obok. Oczywiście ja uważam, że to są projekty inne, natomiast bardzo fajnie, że rynek sportu i blockchaina się rozwija. Zostaw łapkę w górę, daj subskrypcję. Dziękuję za 21 tysięcy subskrybentów. Nie zatrzymujemy się. Dzięki za uwagę. Hej ekipa!